Gdyby nie to, że korzystamy z tak zwanego zapisu w zakresach czynności pracowników, gdzie pisze inne polecenia wynikające z organizacji pracy wskazane przez dyrektora, nie bylibyśmy w stanie prawidłowo funkcjonować. I teraz jest tak, że u nas w tej chwili nie ma czystych etatów zatrudnienia. To znaczy, jeżeli ktoś jest zatrudniony na stanowisku intendentki, to nie znaczy, że wykonuje tylko czynności związane z tym stanowiskiem. I również idzie do dzieci, pracuje, pomaga przy rozbieraniu, przy obieraniu dzieci. Za chwileczkę to jeszcze będę jaśniej tłumaczyć. Jeżeli ktoś jest pomocą kuchenną, to nie znaczy, że pracuje tylko w kuchni, ale idzie też, rozkłada talerze, pomaga przy dzieciach i wszystko, bo inaczej nie dalibyśmy rady prawidłowo funkcjonować. Tak to jest i tak to się kończy, kiedy na okrągło szuka się oszczędności tylko i wyłącznie po prostu w redukcjach etatów w najniższych. Także to, że rozmawiamy tutaj o intendentce, o zwolnieniu intendentki, pomocy i tak dalej, to nie znaczy, że zwalniamy czysty etat intendentki, ale zwalniamy osobę, która oprócz tego, że jest intendentką, to jeszcze mówię, jest i pomocą do dzieci, i pomocą w kuchni, i pomaga w szkołach pomaga przy odprowadzaniu dzieci do autobusu i tudzież tego typu zakupy robi i tudzież tego typu rzeczy. Więc to trzeba mieć na uwadze, że to w tej chwili tak wygląda.